Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Kole za sterami Wieczystej Kraków. Jak pamiętacie, kończyliśmy gdzieś tutaj odcinek. Ja szybko sobie zerknąłem na centrum transferowe, przyznaję się przed rozpoczęciem tego odcinka, ponieważ mieliśmy kilka typów zawodników, których może sprowadzimy do naszego zespołu. I tutaj pojawia się opcja sprzedaży, może sprzedaży Maka i kupno innego zawodnika. I teraz pytanie, czy uda nam się zrealizować ten plan. Zobaczmy jeszcze na statystyki nasze, jeśli chodzi o kontrakty. Tutaj raczej wszystko jest spokojnie. Trąbka, no wiadomo, ten rok. Misak Ziwec, raczej oboje do sprzedania. I teraz tak, w sumie możemy ich wystawić na listę transferową. Ojej, możemy ich wystawić na listę transferową i będziemy szukali zastępstwa. Może zobaczę, no jeden, jeżeli któryś dostanie, no to tak. I Mak wystawimy na listę transferową, dodaj do listy transferowej. I teraz tak, chyba Bor, młody zawodnik, 100 tysięcy, lista transferowa. Fidziukiewicz, Kiedrowicz, pewnie wypożyczenie, nie chcę za dużo tych zawodników wystawiać na listę transferową, no bo też może się podnieść tutaj jakiś raban, jeśli chodzi o tych zawodników. No i teraz pytanie, no mamy tego Kuzdrę, którego możemy pozyskać, 260 tysięcy, mamy Dejewskiego i może moglibyśmy zrobić tak, że spróbować go, zaproponujemy kupno. To jest, wydaje mi się, że dobra opcja, będzie wspomagał Pasalicza. Zaoferuj wymianę, pomocnicy i spróbujmy za Maka, oczywiście skrzydłowi, za Maka z dopłatą, za Maka z dopłatą, zaoferuj kwotę za piłkarza 150. I to mógł być fajny transfer. 290, kontroferta, zaproponuj wymianę piłkarzy skrzydłowi De Boer i zaproponuj nową kwotę 150. 290. Widzicie, że ten budżet na pensję jest słaby. Zaproponuj nową kwotę 280 tutaj 2000 pensji, no 200 tysięcy i zmień procent, dajmy 19% do następnego transferu. 240, no nie wiem, czy za 1500 przyjdzie do nas, zaproponuj nową kwotę. No muszę dać 200, bo tutaj nie zmień procent, damy maksa. 25, 230 i 10, 1700, no spróbujmy, zobaczmy, jak to się w porządku, zapłacimy za niego 230, ale czy będziemy w stanie dać mu wypłaty tyle, ile potrzebuje? No właśnie, tutaj może być problem. 1800, akceptuj, ważny, a proszę, akceptuj, zignoruj i wypłata 2000, 2200, zobaczymy. To uczciwa propozycja. Ok, mamy to, transfer Kuzdra przyjdzie do nas za 230. Wydaje się to dobra cena. Można było mniej, 180. No, widziałem, że nie byli chętni do oddania go za 180, więc to jest wzmocnienie tej prawej flanki. Na pewno im plus. Teraz będziemy próbowali sprzedać Maka. Ja sobie zobaczę teraz, jaki mamy skład. Jaki mamy skład na ten mecz. Kasolik, Alcho. Kasolik już jest zadowolony. Tutaj wraca do składu Pazdan. Będzie też Mak miał szansę się pokazania. Jest Fidziukiewicz, jest Trąbka, jest Kiedrowicz. Wszyscy są zadowoleni oprócz Trąbki. Bąk za Alcho. I myślę, że takim składem wyjdziemy na ten moment. Torres, Rekord Bielsko-Biała. To jest drużyna, z którą nam się zawsze ciężko gra, dlatego Pazdan będzie zawodnikiem, który będzie tutaj, mam nadzieję, z Reyesem trzymał tą drugą linię, tą ostatnią linię i pozwoli nam to na jakieś mocniejsze ofensywne akcje. Ta defensywa silna jest potrzebna w takich meczach. Nie pompuje balonika, Rekord Bielsko-Biała jest drużyna na pewno do pokonania. Nasz skład to jest skład na ekstraklasę, ale wydaje się, że właśnie z takimi drużynami najciężej się gra. Oni naprawdę walczą, oni naprawdę próbują wygrać. No i raz im się to udało na samym początku naszej przygody z Wieczystą. Właśnie z nimi mamy jedną porażkę w lidze. Teraz Reyes, piłkarze Wieczystej w końcu odzyskują. Bargiel się wplątał w odzyskanie tej piłki.
I teraz Bargiel, Reyes, tam szuka Sobczak sobie miejsca dla niego, dośrodkowanie. Zgarnął piłkę Sobczak, piłka do Pasalicza, Pasalicz, mamy 1-0. Pięknie to Wieczysta wyprowadziła tą akcję spod własnej bramki. No i tutaj przerzut na drugą stronę do Pasalicza, Sobczak. No tak mówiłem, Pasalicz był przeze mnie spisywany na stratę. Raczej był to zawodnik, który myślałem, że no nie pogra długo u nas. Nie pograł u nas długo. Wydawało się, że jest to zawodnik, który no, szybko odejdzie i tutaj nie będzie miał podjazdu. A aczkolwiek no, okazało się inaczej. Pasalicz wygryzł Maka, który na początku miał lepsze wejście w kadrę. No i tutaj rzeczywiście Pasalicz potrafi prowadzić tą grę. No, jak widać, czasem traci piłkę, nie jest idealny, aczkolwiek potrafi zagrać do przodu, potrafi tą akcję napędzić. Teraz kolejny raz Pasalicz się myli. Widać, jak rozmawiamy o nim, to nie jest już tak pewny w swoich atakach. Teraz chyba faulowany Letkiewicz 1-1. Ajajajajaj, 19 minuta, Idzik chyba pokonuje Letkiewicza, nie. Zobaczmy to jeszcze raz, bo to bardzo ładnie tu przeszedł nad bramkarzem. Czasem niuanse w obronie. Świetne podanie tutaj, Reyes chyba zgubił krycie, tak jest. Góralski wracał, no i tutaj Letkiewicz nie złapał tej piłki. Wydawało się, że to jest raczej piłka do obrony, że nie będzie większych problemów, no ale jednak sprawiła futbolówka troszkę problemów piłkarzom Wieczystym. Teraz Pietrzak, dobry przerzut do Zivca, Zivec, 33 lata na karku, ale jeszcze potrafi zakręcić tutaj obroną. Bargiel szukał podania do Sobczaka. Tutaj ciężko było się przebić. Rekord idzie na rekord. Tu chce chyba kolejny raz wygrać z Wieczystą. I Wieczysta musi się postarać w tym meczu, nie może odpuścić. Musi pokazać pazur. Kamiński. Tutaj faulowany chyba zawodnik Rekordu, tak, po tym ślizgu, czystym oczywiście ślizgu, sfaulowany zawodnik, no i niestety kontuzja zawodnika. Żertka na bramce, na razie nie miał zbyt dużo interwencji, chciał rozegrać tutaj na krótko, nie pozwoliliśmy mu. Kamiński będzie dośrodkowywał, ale na szczęście jest Reyes. 36 minuta.
Sobczak. Sobczak, dobrze, prowadzi futbolówkę Sobczak. A i proszę, z jaką łatwością piłkarze Rekordu odbierają futbolówkę spod nóg piłkarzy Wieczystej i prowadzą tą akcję z powrotem. Teraz próbował znowu Bargiel. No tu dużo mówić, no Rekord gra bardzo dobrze. Bąk, Pasalic, pierwsza połowa remis, ale wydawało się, że końcówka dla Rekordu. Zobaczmy statystyki. Jeden strzałów, podania, no, lepszy zespół Rekordu, posiadanie piłki, troszkę przycisnęli, mieli, no, można powiedzieć, że tyle samo strzałów celnych, ale wydaje mi się, że okazji mieli więcej. Znowu Twarkowski, strzelec poprzedniej bramki, Idzik. Tutaj myślałem, że to Idzik będzie tym strzelcem, no ale tutaj widzimy Bargiel, Trąbka na razie bez zmian, 2-1, Mumbepa zdobywa gola, bardzo ładnego, tutaj odsłonili się piłkarze Wieczystej, nie przejął Reyes piłki i niestety mamy gola na 2-1. Czy tak, Reyes na cenę, za którą może być sprzedany i wartość, jeśli chodzi o piłkarza, no to powinien tutaj nie dopuszczać do takich sytuacji. Sobczak za długo trzymał piłkę przy nodze, ale na szczęście 54 minuta, Wieczysta wraca do gry. Zobaczmy tą sytuację, bo naprawdę warto chyba jeszcze raz ją oglądnąć. Mocny strzał, wydawało się, że za długo holuje tą piłkę Sobczak. Bargiel zejdzie, wejdzie Kenneth Muller i Trąbka za Torresa. Mówię, kilka meczów do końca tam zostało, wydaje mi się, że około 7-8 meczów do końca, więc szykujemy się już na to okno transferowe. Mumbepa, teraz dobrze Letkiewicz złapał tą piłkę, dalekie wybicie, 61 minuta, jest sporo czasu. Pasalic, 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 Bąk, Bąk, Trąbka, Pasalicz. No i niestety wypadł z rytmu Pasalicz. Mbepa, dobre spotkanie tego zawodnika. Naprawdę tutaj pokazuje się z dobrej strony, rozrzucając tą piłkę na boki. Kolejny raz przed szansą Mbepa. Dobrze Reyes tym razem zagrał. Nie może Góralski sobie poradzić, żeby przebić tą piłkę. Jest Sobczak, zagranie do Trąbki, Trąbka do Bąka, Bąk do Pasalicza, na spalonym Pasalicz. Góralski, Madibo, jak najbardziej ta zmiana jest, wydaje się, konieczna. Tutaj Góralski problemy z trzecioligowcem. Teraz dobrze Trąbka. No i znowu Sobczak pada jak rażony piorunem. Zivec. Zivec wystawiony na listę transferową, ale jak widzicie, potrafi tutaj oczarować kibiców dryblingiem. Aczkolwiek w końcowej fazie traci tą piłkę niestety, no i nie możemy się cieszyć z kolejnej akcji bramkowej. Madibo musi wracać, Madibo za Noconiem, ma sporo sił, więc nie powinno być problemów, ale gubi Madibo zawodnika. Coraz częściej mam zawał, prowadząc Wieczystą. 2-2. To nie jest wynik, którym możemy się cieszyć w piłkarskim świecie. Niestety, remis z Rekordem na wyjeździe, szanujemy punkt, ale traktujemy to jako przegrane. Raczej nikt nam już nie zagraża, idziemy spokojnie sobie po mistrzostwo. Sobczak najlepszym zawodnikiem, no i właśnie, zostaje Sobczak najlepszym zawodnikiem, a nie ma okazji strzeleckich, nie jest graczem, który tutaj robi tą przewagę, no niestety.
Nie zabierzemy wiele czasu. Mamy tylko kilka pytań.
Dziękuję za rozmowę.
Cieszę się, mam nadzieję, że to zespół troszkę zmotywuje. Wiadomości, Kiedrowicz, nowy plan, czat. Mak jest zadowolony, że został wystawiony, to jest im plus dla naszej drużyny. Mam nadzieję, że szybko przyjdzie oferta za Ziweca. 300 tysięcy. Myślę, że tak, że 270 negocjujemy, znegocjujemy te 300 tysięcy, myślę, że będzie lepsze. Potrzebujemy świeżości, potrzebujemy świeżości. Zaproponuj nową kwotę. 300 tysięcy, tutaj nie ma miękiszonów, chcecie go, to 300 tysięcy, to 300 tysięcy. Tak jest, w nowym okienku Ziwec opuści Wieczystą. Nie wiem, czy spełnimy to wymaganie podniesienia wieku. Rozważę Twoją prośbę, może Alchot też wystąpi w tym najbliższym spotkaniu, damy mu szansę. No teraz mamy taką sytuację, że Ziwec został sprzedany, to musimy wrzucić do składu Misaka, niech Misak się pokaże. No i oczywiście Mak. Mak, Ziwec, Pazdan, Reyes, Góralski, Torres. Tutaj widziałbym trąbkę tym razem. Niech pokazuje się tutaj podczas kolejnych spotkań. Zapraszam na nie serdecznie, mecz z Elaną Toruń. A wracając do tego, ile mamy spotkań do końca, myślę, że możemy szybko sobie to przeliczyć. Raz, dwa, trzy spotkania, 4, 5, 6 spotkań i kończymy sezon, więc nie za dużo odcinków do końca. Mam nadzieję, że uda nam się to dokończyć. Ja już czekam na ten nowy sezon, czekam na tą drugą ligę. Nie mogę się doczekać, bo tu już można powiedzieć, że wiem, że awansowaliśmy, że wiem, że raczej nic nam nie grozi. 6 spotkań, że tutaj się nic nie wydarzy, że jesteśmy mistrzami, tak? Że lecimy dalej. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale ta druga liga już czekam, żeby się to wydarzyło, czekam na te nowe transfery. Zastanawiam się, czy wtedy Reyes odejdzie, czy pozyskamy jakiś fajny gracz z wolnego transferu. Tu się różne rzeczy mogą zadziać, ale raczej będziemy starali się, żeby ta kadra była wąska, bardzo wąska. Dziękuję Wam za dzisiaj, trzymajcie się, cześć.